Bardzo lubimy takie liftingi, jaki właśnie przeszła szósta generacja Corsy, bo jest to lifting, który mimo tego, że dokonał niewielkich zmian w tym samochodzie, sprawił, że to auto po liftingu wygląda jak zupełnie nowy model. Myślę, że największą zasługę ma tutaj coś, co już trafia do coraz większej liczby Opli, czyli coś, co Opel nazwał Opel Vizor. To jest właśnie ten element. On trochę wygląda jak w samochodach elektrycznych, ale oczywiście poza wersją elektryczną, która tu również była. Corsa po liftingu ma jak najbardziej prawilne benzyniaki. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Pod maską Corsy nie zaszło wiele zmian. No podstawowa zmiana jest taka, że ta wersja mocy, która jest tutaj sto trzydzieści koni, nie jest w tej chwili oferowana. Najmocniejsza, jaka jest tutaj, to jest sto koni, jeden dwa turbo, znany nam silnik kiedyś koncernu P S A, teraz Stellantis. Oprócz tego można mieć wersję wolnossącą, siedemdziesięciopięciokonną. I kto wie, czy w takim małym aucie to nie jest tak naprawdę niezły wybór. No i co ciekawe, zachowano jeszcze diesla jeden pięć. Diesel zdaje się z Peugeota wypadł, a tutaj w Corsie w dalszym ciągu go możecie mieć. Jakie mamy wersje i co oferujemy, możecie sobie zobaczyć w linku pod filmem. Tam są dokładne ceny, możecie sobie wyliczyć ratę zarówno wynajmu długoterminowego, jak i leasingu. No to poproszę teraz, niech ktoś zgadnie, która jest stara, która nowa. No oczywiście wiadomo po kolorze, bo pokazywaliśmy wam je z przodu. Ten tył się nie zestarzał, ale no troszeczkę bardziej mogli go zmienić. Zmienili generalnie napis, tam jest taki mały, a tutaj tak jak w różnych innych modelach Stellantisa mamy duży napis. Sam bagażnik bez zmian, ponad trzysta litrów. No a w sumie możemy go pokazać. Proszę bardzo. Dosyć głęboki, ale jeżeli chodzi o jego długość, to tak typowa klasa B. Najpierw wersja przed liftingiem. No tutaj ciekawostka, bo to jest wersja sto trzydziestokonna, tak jak mówiliśmy, ale ze skrzynią automatyczną. No to, na co powinniśmy zwrócić uwagę w tym samochodzie, to przede wszystkim są te zegary, bo one mają tutaj nieco starszą czcionkę, zaraz zobaczycie, jak wygląda to w nowej. No ich przekątna się nie zmieniła, z tego co wiem, to jest, z tego co pamiętam, to jest siedem cali. Tutaj ten monitor większy wygląda w ten sposób. Tak wygląda klimatyzacja. W momencie, kiedy mamy automatyczną skrzynię biegów, no w tym momencie już w tej wersji sto trzydziestokonnej nie ma, ale też tam w tej wersji słabszej można mieć automat. I ten wybierak wygląda właśnie wtedy w ten sposób, to się nie zmieniło.
Zobaczmy sobie schowek. O, jakiś spory schowek tu jest. Domyślam się, że to się też również nie zmieniło. No tak wygląda komputer. Zobaczmy, jak on, z jaką szybkością on działa, bo to też jest ciekawostka. W tym nowym podobno jest to wszystko bardzo poprawione. Szybki dostęp. No tak sobie pyka sobie, ale nie jest to najgorsze. Nie jest to najgorsze. Nie jest to najgorsze rozwiązanie. Na szczęście pozostawiono jeszcze pokrętło do radia. Klimatyzacja również taka typowa, jeżeli chodzi o sterowanie, to podgrzewanie foteli. Znak, że mamy taką dosyć wypasioną wersję, tak wygląda sterowanie na kierownicy. A teraz zapraszam Was do wersji po liftingu. Oczywiście ilość miejsca z tyłu się nie zmieniła, mimo tego, że mamy lifting. No ale proszę bardzo, da się tu usiąść, nawet tak wysokiej osobie jak ja, metr osiemdziesiąt osiem przypominam. No ale oczywiście kolana muszą w ten sposób sobie pójść tutaj dookoła tego fotela. A tutaj też no, no nie jest to dużo miejsca, no ale pamiętajmy, że jesteśmy w klasie B. Z drugiej strony awaryjnie dwie dorosłe osoby mogą tutaj przejechać jakiś krótki odcinek i to chyba przede wszystkim o to chodzi, a tak naprawdę w tych samochodach z tyłu wozi się dzieciaki, jeżeli w ogóle się kogokolwiek wozi, bo pewnie sporo tych samochodów po prostu wozi powietrze na, na kanapie z tyłu. Jak widzicie, zmiany są niewielkie, liftingowe. No przede wszystkim tutaj mamy nowe czcioneczki, no i tutaj mamy nowy wyświetlacz, nowy system oparty na sztucznej inteligencji, słuchajcie, takie rzeczy są w Corsie. No ale reszta jest właściwie taka sama jak była. Tutaj mamy manualną sześciobiegową skrzynię. Te przyciski na kierownicy są identyczne. Tu w dalszym ciągu jest taki sam pokręt, takie samo pokrętło do wybierania, jak na jakich światłach chcemy jeździć. Schowek przed pasażerem również jest ogromny, to się nie zmieniło. Ale całość wygląda całkiem nieźle. Zobaczmy sobie, jak ten nowy system funkcjonuje. No, jest takie wrażenie, jakby był nieco szybszy. Pytanie, jak to potem w realu wygląda. Klimatyzacja. Pyk. Jazda. No, bardzo fajnie. W dalszym ciągu mam pokrętło do radia. W dalszym ciągu klimatyzacja ma dokładnie taki sam panel, który jest prosty w obsłudze. No, ale informacje o tym, co się dzieje, co robimy na tym panelu, wyświetlane są oczywiście tutaj. Czyli tutaj się nie, tutaj nie mamy informacji o tym, jaką temperaturę ustawiliśmy, ona jest tutaj, ale sama, sama idea takiego klasycznego panelu jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba. No myślę, że te zmiany są zdecydowanie na plus, ale ten samochód jakoś bardzo istotnie się nie zmienił. No pamiętajmy, że on jest produkowany od dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli jest jeszcze stosunkowo młody, no a do tego no, klasa B, która kiedyś była najpopularniejsza w Europie, to był najpopularniejszy Opel. No niestety troszeczkę nam zaczyna dołować na rzecz crossoverów i takich mniejszych S U V-ów.
Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.